No i uwaga, 15-40.
15-40.
Teraz dwa mistrzowskie punkty, dwa meczbole obrończyni tytułu Jennifer Capriatti. Trafiła i wygrała. To jest wspaniałe zwycięstwo. To jest zupełnie inne zwycięstwo, tak jak zupełnie inny był to pojedynek. Bardzo serdecznie Amerykanka uściskała Szwajcarkę, bo ona doskonale wie, jak blisko szczęścia była Martina. Tym słodszy jest ten sukces. Wielki mecz. Wspaniały mecz. Trochę szkoda, że ten trzeci set był taki, a nie inny. No ale jak mógł być inny w tych warunkach, w 40-stopniowym upale, przy tak nieprawdopodobnym energetycznym wydatku?